Top pięć celebrytów, którzy mimo pieniędzy żyją skromnie. pięć. Georges Saint-Pierre, legendarny mistrz U F C, mieszka skromnie w Kanadzie. Inwestuje w zdrowie i rodzinę, prowadzi spokojne życie z dala od przepychu i medialnego szumu. Nawet jako ikona sportu woli prostotę codziennych rytuałów. cztery. Jennifer Aniston. Aktorka prowadzi normalne życie w Kalifornii. Lubi gotować w domu i unika ekstrawaganckich przyjęć i drogich gadżetów, skupiając się na pracy, przyjaciołach i codziennych przyjemnościach.
Click on the Q R code, which will take you
trzy. Chris Pratt. Aktor mieszka w prostym domu i prowadzi spokojny tryb życia. Pomimo ogromnej kariery i majątku, unika przepychu, angażuje się w lokalne inicjatywy charytatywne i ceni codzienne przyjemności. dwa. Adam Sandler. Sandler ponownie trafia na listę na prośbę widzów. Mieszka w zwykłym domu w Los Angeles, unika przepychu i inwestuje w przyjaciół oraz młodych artystów. Ceni prywatność i czas z rodziną. jeden. Keanu Reeves. Keanu Reeves również ponownie na liście na prośbę fanów. Mieszka skromnie, wynajmuje mieszkania zamiast kupować drogie rezydencje i regularnie wspiera charytatywnie dzieci oraz szpitale. Pomimo majątku zachowuje pokorę i codzienne nawyki zwykłego życia.